Witamy na wideoprezentacji profesjonalnych urządzeń spawalniczych marki Welder Fantasy, której właścicielem jest firma Fachowiec Zenon Świętek. Spawarki Droid to inwertorowe źródła spawalnicze przeznaczone do spawania stali węglowych, nierdzewnych, kwasoodpornych, miedzi i mosiądzu. Umożliwiają spawanie metodą M M A, elektrodą otuloną oraz T I G Lift, nietopliwą elektrodą wolframową w osłonie argonu z zajarzeniem łuku przez potarcie. Urządzenia nadają się do spawania wszystkimi typami elektrod topliwych, między innymi rutylowymi, zasadowymi i celulozowymi. Tryb M M A A I. Spawanie elektrodą otuloną. Tryb podstawowy, synergiczny, gdzie użytkownik wybiera tylko grubość elektrody, jaką ma zamiar używać. Pozostałe parametry dobierane są przez urządzenie automatycznie zgodnie z oprogramowaniem producenta. Tryb M M A Pro. Spawanie elektrodą otuloną. Tryb rozszerzony z możliwością wyboru prądu spawania, regulacji siły Hot Start i arcforce. Tryb T I G Lift. Spawanie nietopliwą elektrodą wolframową w osłonie argonu z zajarzeniem łuku przez potarcie. Dzięki zastosowaniu technologii opartej na przetwornikach I G B T, spawarki Droid charakteryzują się małymi gabarytami oraz wysoką sprawnością. Szczegółowe informacje o urządzeniu i trybie składania zamówień pod adresem. Dziękujemy za zainteresowanie naszą ofertą.